W dzisiejszym odcinku rysuję flagi z pamięci. Jest to naprawdę moja pięta achillesowa. Oczywiście przede mną robili to inni twórcy, jak chociażby często wymieniany Drew Durnil albo Jack Sachs at Geography, ale nie robiłem tego ja! I żeby nie było, że wybiorę sobie flagę Polski, Indonezji czy Monako. Z wyborem, jakie flagi muszę odtworzyć, pomoże mi oczywiście koło fortuny, gdzie są wypisane wszystkie kraje świata. Chyba mógłbym powiedzieć, że znam wszystkie flagi świata, aczkolwiek odtworzyć je w pamięci i narysować będzie niesamowicie ciężko. Dobra, nie ma mazania się, lecimy. A i dzisiaj wyjątkowo, widzowie, poproszę was o łapkę w górę dla otuchy, bo naprawdę jestem w to beznadziejny. A my mamy flagę Madagaskaru na pierwszy ruch. Okej. Z tego co pamiętam, jest to oczywiście prostokątna flaga, ale lanie wody. Nie no, tak poważnie to flaga ta bodajże dzieliła się na... Czekajcie, to nie szło tak i tak, tylko to szło chyba o tak. Szła taka linia. Chyba tak wyglądała. I kolor biały tutaj zostanie i wydaje mi się, że był kolor zielony, tylko góra czy dół. Wydaje mi się, że kolor zielony był u góry, a na dole był pomarańczowy. Nie, chyba nie, coś mi tu nie pasuje. Nie, no nadal to jest coś nie tak. O, dałem kolor czerwony i teraz mi już zaczyna pasować, tylko teraz chyba na odwrót. Tu byłby czerwony. Bęk. Tak, teraz już jest. To jest flaga Madagaskaru, tak zostawiam. Ej, tak szczerze, aż takiej lipy nie ma. Te kolory są rzeczywiście dobre, chociaż zielony był zdecydowanie ciemniejszy. Ale myślę, że takie osiem na dziesięć można dać, bo kto zna flagę Madagaskaru, to odgadnie. Szczerze, pierwsza runda nie była taka zła, ale czuję, że teraz w drugiej już będzie Eldorado. Flaga Uzbekistanu! Wciąż lepiej niż flaga Turkmenistanu. Ale tutaj się nieźle wyłożę, aczkolwiek spróbujmy, bo w sumie czemu nie. Ja na pewno pamiętam, że flaga Uzbekistanu bodajże zaczynała się... Mm... Ej, gdzie jest moje zaznaczenie? A dobra, nie to wciskałem po prostu. Natomiast flaga Uzbekistanu linię bodajże miała tutaj, jak pamiętam, ale mogę się mylić. Ona miała strasznie dziwne kolory. W sensie wydaje mi się, że jednym z tych kolorów był kolor... No nie, ale tutaj mi nie zmienia i już jest git. Jednym z tych kolorów był kolor niebieski i zielony bodajże. I tutaj był księżyc? Albo jakieś gwiazdki, tylko nie, coś tutaj inaczej. Na pewno kolor niebieski był ciemniejszy i zielony był trochę inny. Taki. Nie, no teraz to jest bodajże flaga Sierra Leone. Ale tutaj coś nagmatwałem. W sensie, wydaje mi się na pewno, że tutaj była jakaś... Jakieś gwiazdki małe?
Nie no, co ja w ogóle za flagę tutaj zrobiłem? Flaga Uzbekistanu. Nie wiem, przebłyski tak mi podpowiadają, ale to wygląda jak powrót do Związku Radzieckiego, tak po całości. Na pewno tutaj jest coś, e, powinno być inaczej, ale nie wiem, chyba sobie nie przypomnę flagi tak dokładnie. Co ja się wmieszałem dzisiaj? Się challenge zachciało. Nie no, tutaj to po całości dałem ciała. Przede wszystkim kolor biały jest na środku, oddzielają to czerwone pasy. Szczerze nawet nie zwróciłem na to nigdy uwagi. Ale miałem rację z gwiazdkami, rzeczywiście jest tutaj ich dość sporo i dodatkowo jest jeszcze księżyc. Co wam powiem, nie zawsze będzie tak łatwo. To byłoby zresztą za nudne, gdyby było tak łatwo. Nie no, tamto zdecydowanie nie umiałem ich, jej odwzorować. Teraz jest flaga Filipin. Oby jej nie narysować do góry nogami, bo będzie nieciekawie. Jeżeli ktoś nie szczaił, o co chodzi, to w momencie, w którym flaga Filipin ma kolory odwrócone, to oznacza, że ten kraj znajduje się w stanie wojny. Także warto się mieć na baczności. No dobra, ale flaga Filipin jest trochę podobna do flagi Czech, oczywiście z przymrużeniem oka. To powinno lecieć też tak? Nie, czy ja tutaj zaraz rysuję flagę Republiki Południowej Afryki? Trochę tak wygląda, albo flagę Czech. Natomiast nie, czekajcie, tu jest na pewno kolor czerwony teraz będzie. To wiem, tylko właśnie, żebym się nie pomylił. Chyba tutaj? I tutaj byłby kolor e, tylko ciemniejszy ten niebieski. Nie no, nie, to flagę Czech narysowałem, dosłownie, co jest ze mną? Nie no, ale chyba git. I tutaj teraz byłaby taka złota gwiazda. Bęk, no wiadomo, chyba też trochę nie do końca ją dobrze odwzorowałem, ale chyba jest git. Tak wygląda flaga Filipin według Geomexa. Ej, szczerze chyba mogę powiedzieć, że nawet jestem dumny z tej flagi. Oczywiście tutaj najbardziej nie zagrały kolory, bo jednak są o wiele ciemniejsze na fladze Filipin. No i to jednak nie jest gwiazda, tylko bardziej takie słońce, a gwiazdy są po bokach. Szczerze to o tym kompletnie zapomniałem, o tych bocznych gwiazdach. No ale spoko, taka piąteczka na dziesięć, myślę, że zasłużyłem. Możecie się mocno zdziwić, ale bawię się naprawdę nieźle. Dajcie znać, czy chcielibyście więcej takich materiałów, bo jest całkiem przyjemnie. Może być mniej po tym przykładzie. Trinidad i Tobago. Kurde, ja nawet w głowie mam ich flagę. Znaczy, powiem tak, mam nadzieję, że to była ich flaga i się nie pomyliłem. Zacznę sobie od koloru czarnego. I na pewno... Oj, znowu zaznaczyłem, ja to jestem dobry agent w tym Paincie. Muszę jakieś chyba korepetycje chyba wziąć. Nie no, ale tak poważnie. Tutaj wydaje mi się, że to było wypełnione kolorem właśnie czerwonym i były czarne pasy. Właśnie one szły chyba przez całą flagę? Jakoś Nie, to było tak. I teraz tutaj kolor biały był? Nie, dobra, to będzie... Ci... Nie, no co to ja narysowałem? Niedorozwiniętą flagę Danii chyba. Wiecie co, nie wiem, czy teraz coś mi się nie pomieszało z flagą Saint Kitts i Nevis i ja tego nie rysowałem przed chwilą. Dobra, sprawdziłem sobie flagę Saint Kitts i Nevis i nie, moi drodzy, nie chodziło mi o nią, czyli ta flaga Trinidadu jest dobra w mojej głowie. One more time, jak to mówią. Ale w mojej głowie najgorsze jest to, że nic się nie zmienia. Wciąż mam, że tutaj jest kolor mocno bordowy, przynajmniej tak mi się wydaje. I jakoś tutaj szły te pasy, które miały w środku czarne gwiazdy? Coś takiego? Tylko nie jest... Oj, co ja robię, tak to nie. Nie jestem w stanie sobie wyobrazić tego, jakby moja wyobraźnia na ten moment nie działa. Zrobiłbym coś, czy to szło właśnie tak? Nie. Nie, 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 nie było tych dwóch linii. To było jakoś tak, mi się wydaje. I być może serio tu był jednak ten kolor biały. Albo nie, czarny. O, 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 przez przypadek wcisnąłem czarny i mi się bardziej podoba. I teraz były tutaj jakby gwiazdy? Ze dwie takie? Coś takiego? Co, jakaś taka flaga istnieje. W mojej głowie jest to Trinidad i Tobago, ale nie wiem szczerze. Jakoś ta flaga Trinidadu była inna. Szczerze, właśnie tą flagę miałem w głowie, tylko nie potrafiłem ją przelać na Painta, moi drodzy. Aczkolwiek nie ma tutaj gwiazdek i jest jeszcze biała obudowa jakby na tej czarnej, długiej linii. No dobra, no jakby słaba flaga, słabo ją narysowałem, ale jedyne co mnie pociesza, że właśnie coś takiego mniej więcej miałem w głowie. Tylko kurczę, no, no nie, no jednak tutaj sporo rzeczy się nie zgadza. Chociaż są dobre kolory, ale no te gwiazdki, nie wiem dlaczego w ogóle w głowie miałem te gwiazdy. Nie wiem, teraz musi być lepiej. Bardzo fajna gra. W ogóle widzowie, pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji z dzwoneczkiem, bo jest bardzo dużo materiałów na kanale. Ruanda. Ruanda jest spoko do narysowania. A teraz są minimum cztery materiały w tygodniu o godzinie szesnastej, więc jak o szesnastej nie ma materiału, to znaczy, że dzisiaj nie będzie. Ja powiem wam, że nie wiem, czy się za wcześnie nie ucieszyłem, bo flaga Ruandy nie jest taka prosta. Wiem, że na pewno jest jakiś taki głupi wierszyk, że słońce zachodzi nad Ruandą i wiem, że doskonale ten kolor również we fladze się będzie musiał znaleźć. Na pewno góra była bardzo duża i wydaje mi się, że mniejszy był dół. I szło mniej więcej to tak. Tutaj był strasznie jasny kolor błękitny, więc on był... O Jezu, czemu mi się to zawsze tak zmienia? No jak ja tego nie lubię. O, teraz się nie będzie. Dobra, więc tutaj kolor błękitny bęk, kolor bodajże żółty, kolor zielony?
Coś takiego i tutaj było słoneczko. Chyba tak, prawda? Czy nieprawda? Czy ja już gadam głupoty? I tutaj by wyglądało na to, że mógłbym dać sobie mniej więcej tak na oko. Oczywiście na ile potrafię to zrobić z słoneczko. Szybko, pyk, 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 pyk. Mamy słoneczko. To jest flaga Ruandy, prawda? Nie pomyliłem się z kolorami. W sensie pewnie ten żółty mógłby być trochę nawet taki ciemniejszy, jakby może coś takiego? Nie, tu już aż za ciemny. Chyba tak zostawię po prostu. Wow, jestem naprawdę zadowolony, bo idealnie odwzorowałem tą flagę. Oczywiście jeżeli chodzi o kolory, wiadomo, nie takie same cienie jak powinny być, nie są to kolory aż tak dopasowane, ale zgadzają się. Niebieski, żółty oraz zielony i jest również słoneczko. Każdy element się zgadza. Wiadomo, nie jest to najpiękniej wykonana flaga, ale w stu procentach zgadzająca się. Ale mogę chyba na swoje usprawiedliwienie powiedzieć, że trafiamy naprawdę ciężkie i wymagające flagi. Jeszcze nie było takiej mega prostej. Izrael chyba jest taką naprawdę prostą flagą. W sensie, tak szczerze, Izrael jest pierwszą flagą, którą od razu wiem, jak narysować i jakie powinna ona mieć mniej więcej. Już nie wiem, czy tutaj troszkę nie za mała ta linia. Nie, no w sumie chyba nie, bo tutaj jest rzeczywiście ten kolor taki mega niebieski. A, zawsze się mylę. No kurde, nie wiem, czego mi żeś to usunął. A było tak ładnie narysowane, no naprawdę, drogi Paincie. Tak to my nie będziemy robili deali ze sobą. Dobra, teraz już nie zrobię tak jak yy, powinienem, w sensie zrobię tak jak powinienem, bezbłędnie. Bęk, są pasy i teraz potrzeba takiej gwiazdy Dawida, tak? Więc coś, tylko tu ona była czarna, jak dobrze kojarzę. Bęk. No dobra, to to Nikaraguę teraz zrobiłem, albo w ogóle herb Illuminati. Obróć w pionie. Bęk. Słuchajcie, nie, tutaj, oj. Ale nie, no chyba zga... Nie! Nie no, bęk, zgadza się. No wiadomo, tutaj mogło być jeszcze troszeczkę bardziej podniesione, no i ten kolor mógłby być nawet od ciupinkę, dajmy na to, jeszcze ciemniejszy. O, i teraz tak wygląda flaga Izraela. No mówię, no mogę tutaj jeszcze bardziej przyciągnąć, ale może już lepiej nic nie zmieniać. Nie no widzowie, ten odcinek to będzie moja kompromitacja. Co ja w ogóle... Nie no, co, ja zrobiłem jakąś flagę Salwadoru, Nikaraguły pomieszaną z Izraelem. Przede wszystkim zapomniałem, góra i dół jeszcze na biało powinna być i gwiazda Dawida była niebieska, a nie czarna. O Jezus, moi drodzy, nie no to spierdzieliłem totalnie. Tak się podjarałem, że to najłatwiejszy przykład jo. Dobra, za tą pracę szczerze zero, bo tyle ważnych elementów pominąłem. Dobra widzowie, ostatni przykład i ostatnia kompromitacja dzisiaj. Chociaż szczęśliwa siódemka.
Nie no widzowie, ja już sobie wyobrażam, jak będziecie kisnąć bekę z tego, co odwaliłem z tym Izraelem. No ale dobra, biorę na klatę. No i to mi się podoba, chociaż znając mnie, to narysuję flagę Teksasu zamiast Chile. Nie no, wydaje mi się, że Chile to już dam radę. Na pewno to było tak, a nie, tutaj źle, muszę odtąd. Bęk, to trochę szło w taki oto sposób. Później jeszcze linia tutaj, bęk. Teraz, żeby kolory dobrze zagrały. Nie no, na pewno jeszcze był kolor bordowy na dole. Tu był niebieski. Nie, tutaj był kolor niebieski. I tutaj była biała gwiazda. I to tyle. Oj, e, znowu bym zmienił przez przypadek. Tutaj była biała gwiazda. Cyk, możemy pomalować od razu na kolor biały. To jest flaga Chile, moi drodzy. Prawda, że to jest flaga Chile, czy znowu się wywróciłem? No wreszcie flaga, która można powiedzieć, że wyszła. Kolory się zgadzają, gwiazda mogła być troszeczkę mniejsza. No i przede wszystkim jedyne, co w tej fladze gryzie, to fakt, że ten kolor niebieski jest za jasny. Jakby był ciemniejszy, to byłaby naprawdę dobrze odwzorowana flaga. Daj znać, widzu, jak oceniasz wszystkie flagi, które narysowałem. Dzięki za dziś, do usłyszenia w kolejnym odcinku.